trzy, dwa, jeden i jedziemy.
W dzisiejszym odcinku
Skrót najważniejszych informacji tygodnia.
netbook tablety dla niezdecydowanych,
Wirtualne narkotyki przez internet
narzędzie do łatwego dzielenia się zdjęciami Min.us.
oraz recenzja telefonu H T C Desire H D.
Zostańcie z nami do końca. Cześć, oglądacie czterdziesty piąty odcinek Webshake T V.
Webshake T V to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii,
Na początek posłuchajcie o wirtualnych narkotykach i o innych ciekawostkach, które znaleźliśmy dla Was w tym tygodniu. Od kilku lat takie tradycyjne laptopy prze-, przechodzą pewną ewolucję. E, mieliśmy do czynienia i z netbookami, czyli pomniejszonymi laptopami, e, i tabletami.
które są bardziej rewolucją niż ewolucją.
Tak, natomiast w tej chwili już pojawiają się bardzo fajne koncepty, e, które zapoczątkował w zasadzie nieistniejący Microsoft Carrier, e, czyli dwa tablety połączone dwoma ekranami w jeden.
Czyli taki notatnik z dwoma ekranami, tak?
Tak, możemy tak to nazwać. E, I w ostatnim czasie ukazało się kilka takich. E, była to Toshiba Libretto W sto, o której mówiliśmy. A teraz natomiast wyszedł, e, Acer Iconia. Bardzo fajna propozycja, e, dla osób, które nie mogą się zdecydować pomiędzy no-, notebookiem tak naprawdę, a tabletem. Składa się on z dwóch połączonych czternastocalowych wyświetlaczy multidotykowych, e, z których drugi pełni funkcję właśnie klawiatury.
Czyli jak rozumiem, pisanie odbywa się na nie fizycznej klawiaturze, czyli tylko na ekranie, tak?
Tak, dokładnie tak.
To może być nieco trudne dla ludzi, którzy są przyzwyczajeni do pisania na zwykłej klawiaturze, bo nie wyczuwasz klawiszy w ogóle.
Mhm, to jest na pewno jeden minus. Drugim minusem jest waga, to jest prawie trzy kilogramy, dwa przecinek osiem. E, tutaj atutem, który Acer chwali się jakby, e, jest to, że ten, te, to urządzenie bardziej przypomina tradycyjnego laptopa, e, wyglądem przynajmniej, e, niż na przykład składane do, jakby w siebie dwa, e, dwa zwykłe ekrany.
A jaki, jaką to ma przekątność ekranu?
E, czternastocalowe ekrany.
Przekątność, przekątną.
E, natomiast tutaj waż-, fajną sprawą jest taka nakładka na system Windows siedem Acer Ring, e, która bardzo fajnie, na demie to przynajmniej było pokazane, bardzo fajnie obsługuje gesty.
Mhm. A kiedy można się w ogóle spodziewać takiego, takiego komputera, tabletu?
Także, także ciekawa, ciekawa nakładka. Na rynek amerykański ma trafić około piętnastego stycznia, na-, już teraz po nowym roku. Natomiast, e, rozmawiałem z przedstawicielami Ace-, Acera w Polsce i ma się pojawić najprawdopodobniej dopiero w kwietniu.
A wiadomo już coś o cenach?
E, nie, bliższe szczegóły dopiero na przełomie lutego-marca mają się pojawić, a sam, samo urządzenie dopiero w kwietniu.
Ostatnio magazyn Wired opublikował bardzo fajny artykuł na temat e, wirtualnych narkotyków przez internet. E, o co tak naprawdę chodzi? Głównie tutaj chodzi o program iDoser, do ściągnięcia z idoser kropka com podobno, e, który pozwala na emitowanie specjalnych plików dźwiękowych, które znowu mają synchronizować twoje półkule mózgowe. Chodzi o to, że y, potrzebujesz odtwarzacza M P trzy i słuchawek.
Prawa słuchawka emituje troszeczkę inny dźwięk niż lewa słuchawka, w związku z tym lewe ucho dociera do prawej półkuli, prawe ucho do lewej półkuli i mózg musi się przestawić na troszeczkę inne percepowanie, żeby wytworzyć nowy rytm tej muzyki, która, która jest y, słyszalna.
Mhm.
No i to podobno może wprowadzić cię w stan niemal taki jak odurzenie jakimiś środkami.
To jest legalne?
To jest w tym momencie legalne.
Ciekawe, czy to uzależnia, bo na przykład, nie wiem, ja od kilku zespołów muzycznych jestem w jakiś tam sposób uzależniony. Ciekawe, czy od takiej muzyki też da się uzależnić.
Ciekawe, natomiast stwierdziłem, że troszeczkę głębiej jakby pogrzebię i znalazłem w internecie kilka nagrań, które prezentowały jakby działanie tego. Rzeczywiście ludzie ustawiali sobie kamery i, i pokazywali, jak to działa. Najbardziej mnie zaciekawiło nagranie dwóch gości, którzy bardzo sceptycznie podeszli do tego tematu. Stwierdzili, że no, no, nie spodziewali się niczego tak naprawdę. Przetestowali nagranie, które się nazywa Hand of God, które ma sprawić, że będziesz się czuł, jakby Bóg był przy tobie. Będziesz czuł tą obecność Boga.
Musisz mi podesłać link.
trzydzieści minut, na trzydzieści minut założyli słuchawki na uszy, jeden z nich właściwie, drugi kręcił. Zasłonił oczy ręcznikiem, bo takie są jakby wskazania lekarza, czy tam tych twórców iDosera. Położył się na łóżku, odprężył się, no i po tym opowiadał, co się działo. Rzeczywiście coś tam ciekawego się z nim działo w międzyczasie, jakoś dziwnie nagle rozłożył nogi, w pewnym momencie po- powiedział o fuck, czy coś takiego. No i później był krótki wywiad z nim, opowiadał, że w pewnym momencie poczuł, jakby łóżko zaczęło falować, jakby całe łóżko zaczęło falować i jakby ktoś nagle siadał na łóżko obok niego, wstawał i siadał. I w pewnym momencie widział światło, tak jakby.
Mhm.
Czyli jasno przed oczami, czujesz, jak ktoś siada, całe łóżko faluje. Czyli generalnie y, osiąg- jakby osiągnął ten stan, który zapowiedzieli twórcy y, tego akurat dźwięku.
Pytanie tylko, czy to nie było jakieś nagranie promocyjne, mające na celu na przykład wypromować ten serwis.
Dokładnie. A teraz posłuchajcie innych ciekawych informacji, które znaleźliśmy dla Was w tym tygodniu.
Zakupy na Allegro nie wymagają już rejestracji. Z serwisu mogą korzystać zarówno zarejestrowani użytkownicy, jak i osoby nieposiadające konta.
Ogłoszono pierwsze wyniki sprzedaży Galaxy Tab. W dwa miesiące udało się sprzedać sześćset tysięcy sztuk tabletu Samsunga.
Amerykański Urząd Patentów i Znaków Towarowych pozwolił Facebookowi opatentować słowo face jako znak towarowy portalu.
Po siedmiu miesiącach od światowej premiery tabletu iPad trafił do oficjalnej sprzedaży w Polsce. Cena zaczyna się od około dwóch tysięcy złotych za wersję bez trzy G. A teraz zaprezentujemy Wam narzędzie do szybkiego dzielenia się zdjęciami Min.us. Dzisiaj chcemy zaprezentować Wam Min.us, proste narzędzie stworzone po to, aby dzielenie się zdjęciami w internecie było szybkie, łatwe i przyjemne. Min.us pozwala nam tworzyć galerie i dzielić się nimi z wybranymi osobami. Udostępnianie obrazów za jego pomocą jest bardzo proste. Wystarczy przeciągnąć pliki z pulpitu i folderów bezpośrednio do okna przeglądarki. Kiedy już to zrobimy, wykorzystując panel administracyjny możemy dowolnie kategoryzować galerie, dowolnie je nazywać, układać i dzielić się linkiem z przyjaciółmi. Korzystanie z Min.us usprawni nie tylko dzielenie się obrazami, ale także pozwoli Wam lepiej zarządzać mnóstwem prywatnych zdjęć. Minimalistyczny interfejs pozwala skupić się bezpośrednio na funkcjonalności narzędzia, a wszystkie obrazy można w dowolnej chwili pobrać na dysk i przeglądać offline.
Twórcy zapowiadają, że w najbliższym czasie udostępnią także opcję dzielenia się dokumentami, muzyką i innymi typami plików.
A teraz zobaczcie kolejny telefon, który przetestował dla Was Paweł w tym tygodniu, H T C Desire H D.
Witam w dzisiejszym odcinku krótki test jednego z najlepszych urządzeń mobilnych, jakie jest na rynku, H T C Desire H D. Jeśli chodzi o obudowę, wielki plus dla H T C. Ym, obudowa jest zrobiona w całości z jednego kawałka aluminium. Ten typ obudowy nazywa się Unibody. Na froncie telefonu szkło, które na pewno bardzo fajnie chroni wyświetlacz przed zarysowaniami. Jeżeli chodzi o sam ekran, to jest ekran w ogromnym rozmiarze, aż cztery i trzy dziesiąte cala i to jest największy nietabletowy wyświetlacz, jaki jest dostępny w chwili obecnej na rynku w urządzeniach mobilnych. Natomiast rozczarowuje mocno pod względem jakości odwzorowania barw, pod względem żywości kolorów, które są wyświetlane na tym wyświetlaczu. Sercem smartfona jest procesor jeden gigaherc, nowa generacja procesorów z Snapdragon. Dodatkowo wsparty potężną ilością pamięci RAM, bo tutaj jest jej aż siedemset sześćdziesiąt osiem megabajtów. Jest też świetny układ graficzny i w testach benchmarkowych H T C Desire H D okazuje się być najszybszym, najbardziej wydajnym Androidem w chwili obecnej na rynku. Jak zawsze w telefonach z serii Desire u H T C również tutaj mamy do czynienia z Androidem. To jest najnowsza w chwili obecnej dostępna wersja systemu, czyli dwa dwa. Ciekawą funkcją w nowym H T C Sense jest również funkcja, którą H T C nazywa Fast Boot, czyli super szybkie uruchamianie się telefonu. I rzeczywiście wystarczą dosłownie trzy sekundy, żeby telefon był gotowy do pracy od momentu naciśnięcia przycisku Power. Jednak najważniejszym elementem interfejsu, nowego interfejsu H T C Sense jest, e, tak naprawdę możliwość synchronizowania telefonu przez stronę h t c sense kropka com. Można na przykład utworzyć kopię zapasową wszystkich danych, które znajdują się w telefonie. Można na bieżąco zarządzać telefonem zdalnie, czyli jeżeli telefon zostanie skradziony, możemy namierzyć go, e, dzięki modułowi G P S, e, z dokładnością do jednego metra, e, określić, gdzie telefon w chwili obecnej się znajduje. E, można też na przykład wysłać S M S-y przez aplikację, która jest dostępna na stronie internetowej. W związku z tym, jeżeli na przykład zapomnimy telefonu, e, mimo wszystko mając dostęp do komputera, można odbierać S M S-y i wysyłać, e, przez tą aplikację. Oczywiście w takim telefonie jak, e, Desire H D można znaleźć wszystkie funkcje komunikacyjne, e, jak H S D P A czy Wi-Fi N. E, telefon również nagrywa wideo w jakości high definition. E, w telefonie jest aparat ośmiomegapikselowy, zdjęcia robi zupełnie niezłe. E, fajnym dodatkiem jest to, że podobnie jak w Samsungach telefon również odtwarza D V X-y i to D V X-y w jakości high definition, w związku z tym, e, również filmy na tak dużym ekranie czterocalowym wyglądają bardzo fajnie. Podsumowując, e, H T C Desire H D na pewno jest bardzo poważną konkurencją dla Samsunga Galaxy S w walce o tytuł najlepszego Androida na rynku. Ym, I tak naprawdę, y, łatwo wygrałoby to zestawienie, gdyby nie ten słaby, słabo oddający kolory wyświetlacz. Natomiast, y, nie ulega wątpliwości, że H T C Desire H D jest wart każdej złotówki, którą na niego wydacie.
I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek.
Pamiętajcie, że przez cały tydzień możecie śledzić ciekawostki ze świata internetu i nowych technologii na naszym like page'u na Facebooku. facebook kropka com przez Webshake T V.
Widzimy się za tydzień. Cześć!
See you!
Który odcinek? Aha, ja, okej. Koleś łapkę zapina na wieży.